Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii zagrajmy Final Fantasy VI Advance. Ostatnim razem pokonaliśmy Lewiatana i zdobyliśmy jego magitek, który zresztą dałem w tej chwili Ray i uczy się ona w tej chwili czarów Flood. Dzięki czemu będę miał wreszcie jakiś sensowny atak wodny, który nie jest Aqua Breath. Który swoją drogą zadaje obrażenia też żywioł wiatru, o czym naprawdę zapomniałem. Zastanawiać się pewnie, co ja tutaj robię. Otóż udaję się do zamku Aqua Breath. Do zamku Figaro. I ciekawostka, mam teraz zdolność kontrolowania przeciwników przy użyciu Pikasy. Jest to coś, czego używa się normalnie podczas walki, aczkolwiek na większość przeciwników działa. Wiadomo, że na bossów nie, ale tutaj nawet nie zdążę zademonstrować, jak to działa. Nie. Wyobrażacie sobie? Kontrolowanie bossów? Ech. Okej, nie tutaj chciałem zejść, tylko tutaj. Pamiętacie, jak tamci uciekinierzy wspomnieli, że uciekli oni z zamku poprzez jaskinię? A sądzę, że jaskinia nie może być gdzieś na ziemi, bo inaczej byśmy już ją dawno zauważyli. Jedyna opcja w takim razie to to, że jaskinia jest pod ziemią. A skoro uciekli z zamku Figaro, to musi mieć to jakiś związek z przemieszczaniem się zamku Figaro pod ziemią. Co też właśnie uczyniłem. I dostajemy się do jaskini prowadzącej do starożytnego zamku. O tak. Jest to jaskinia zamieszkała niestety przez potwory. Oczywiście nikogo nie powinno to zbytnio dziwić. Ech, NO. Dla tych, którzy grali w Final Fantasy V Advance. O matko. To aż boli. Nie zgadnę, nie umarły? Nie. Tak. Przy pomocy kontroli możemy używać ataków, które mają dane potwory. I w ten sposób na przykład rzuciłem na samego siebie w pewnym sensie tsunami. Jest to naprawdę ciekawa zdolność. Zwłaszcza, że dzięki temu możemy zobaczyć, jakie umiejętności ma dany potwór. Na przykład specjalną zdolnością tego przeciwnika jest slime, który zapewne nakłada jakiś negatywny status. Jestem prawie że pewien, że chodzi w tej chwili o status slow. Co to ja się zastanawiam, czy Shinji nie ma nic zweryfikowanego. Tak, nauczyłem szokerstwa tsunami.
Tylko dzięki temu. Nie no, ma wyekwipowane tyle, ile mogę mu dać, żeby jednocześnie był użyteczny. Dobra. Coś czuję, że to będzie bolało. Nie pytajcie, dlaczego ma Ifryta wyekwipowanego. Tak, w ten sposób możemy kontrolować zdecydowaną większość przeciwników, że oczywiście na bossów to nie działa, ciekawe dlaczego. I jeżeli mają oni jakąś niebieską magię, to będziemy w stanie jej użyć. Au. Tsunami! Tak, mniej więcej samo tsunami, które... Cześć. Lewiatan używał tsunami. Ups, to nie było mądre. God damn it. Pogratulujcie mi. Zaatakować przeciwnika, którego właśnie przed chwilą dałem do kontroli. No, debil ze mnie. Proste. White wind fly... Oh! Oni mają reflect. White wind fly with the wind. Take you home under your wings. Da, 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 da. Fajnie to wygląda, jak wszyscy mają tak dużo punktów. Inaczej. Taka Rey ma dosyć sporo punktów. Au, życia. No serio. Nie wiecie co? O, kurna. Taka Rey ma naprawdę sporo punktów życia w porównaniu do takiego Sago i Pikasy. Ech. To dziwnie wygląda naprawdę. Ciekawe. Au, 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 au. Błagam, powiedzcie, że nikt nie ma poziomu podzielonego na 4. Pierwszego 30, Rey 33 chyba nie. Oby. Oczywiście. E? Mówił wcześniej, że oni nie mają poziomu. Ała. Ała. Błagam, powiedz, że jesteś podatny na instant death. Bo nie chce mi się z tobą bawić. Nie, jest podatny na instant death. Tylko że będą się odkreślić Picasso. Bo się okazuje, że cała moja drużyna ma poziom podzielony przez 4. Not anymore. 33, 20. Au. Arise. Curaga. Okej, ty chyba się skończyłeś uczyć tak. A co my tu mamy? A tak, Valigarmandę, wiesz. Wiedziałem, że o czymś zapominam. Dostałem kolejne. Kolejne. Come on! Czy wy to widzicie?
Mam dwa Wing Edge, czyli praktycznie najpotężniejsze bronie, jakie mogę sobie w tej chwili wymarzyć. Które w dodatku mają szansę na natychmiastowe zabicie przeciwnika. A w ogóle to wszyscy zdrowi? No popatrzcie. A najlepsze jest to, że to jest broń rzucana, więc teoretycznie mogę się przesunąć do tylnego rzędu. Szlak, nie weszło mi kontrol. Bym się uśmiał, gdyby się okazało, że to działa. Nie wiem, aż to głupi. Ej, jeden rzut, drugi rzut. Giń. Slime. Pudło. Wow, w miarę mocno jak na ciebie, Strago. I kasa to była poziom. Jej. Okej. A skoro mam dwie broni rzucane, to mogę cię cofnąć do tyłu. I ma całą drużynę z tyłu. Proste. Skrzynka, w której jest Haeter. A dalej idziemy i spotkamy znowu przeciwników. O, szlak. Tym razem nie mam chyba całej drużyny podatnej na ten nieszczęsny atak. Oby. Ile ja mam? Czemu ja nie używałem Grand Delty, skoro ją mam? Grand Delta w wykonaniu Strago działa mniej więcej tak jak Ultima, tylko że nie można na niej użyć silnika i zadaje gdzieś o połowę mniejsze obrażenia niż normalnie zadałaby Ultima. Co nie zmienia faktu, że w tej chwili jest to 2400 obrażeń nieredukowalnych. O. Discord. O szlak! Chciałem tego użyć. Szlak! Kto ma poziom podzielony na 3? I czemu wszyscy? Nie, no Shinji prawie na pewno. No nie, dobra. No Rei. Ech. Kamyk. To było potężne. O, to nie było mądre. Tak jak widać, rzucanie brońmi z tylniego rzędu zadaje tyle samo obrażeń co z pierwszego. I bardzo dobrze. Szlak. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj była skrzynka z losowym przeciwnikiem. Znaczy losowym. Taki on losowy jak z koziej trąbka. Chodzi mi o, no mianowicie o tą skrzynkę, w której jest Master Tonberry. Który podobnie jak większość innych Tonberrych ma niemiły zwyczaj używania knife. Kto nie ma haste? Ty nie masz haste. Okej, udało mi się go uśpić. Teraz kto ma Librę? Teraz się dowiem, że nikt nie ma Libry.
Libra. Libra! Po co mi Libra? Otóż Master Tonberry jest o tyle nietypowym przeciwnikiem, że zmienia on swoje słabości żywiołu, a nie chce mi się go traktować w flare i tak dalej. Poziom 73, 22 000 punktów życia, 1200 many. Wydawało mi się, że to pokazuje. O, szlak. No dobra. Cały czas miejmy na uwadze. O, miło. Szlak. On się obudził. Dobra, czy jest podatny na ogień w tej chwili? Błagam, powiedzcie, że go uśpiłem. Jeżeli jest podatny na ogień, to mogę w niego spamować Firago. Jeżeli dostaje turę, to potrafi użyć ataku Barrier Change, który zmienia jego obecne słabości na różne żywioły. Jednakże jako, że ja go uśpię, to nie dostaję takowej szansy. Ojejciu. Chyba się przejąłem. I tak, i będę go spamował Firagą do usranej śmierci. Oczywiście jego śmierci bynajmniej, nie mojej. <laughs> Oczywiście równie dobrze mógłbym stosować w tej chwili Czar Flare albo Grand Delta, albo ataki fizyczne, jednakże ataków nieżywiołowych nie chce mi się stosować, gdyż uważam je za nieadekwatne akurat na tą walkę. Może tak, on się obudził. Sleep, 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 sleep. Okej. A korzystałem z okazji w sumie. Osmos. Tak, wyssę mu całą manę. Znaczy, całą. Wyssę mu tyle many, ile jest mi potrzebne. A że mi się powoli kończy. A on ma 1200. A Osmos wysysa prawie zawsze do maksa. Cóż. Wyjdę z tej walki praktycznie z jeszcze większą ilością punktów many niż miałem na początku. I jest mi z tym naprawdę fajnie. No, ta walka normalnie byłaby o tyle trudna, że przeciwnik kontratakuje w zależności od tego, jaki żywioł ma, wtedy atakuje konkretnym żywiołem. Na przykład w wypadku, gdy jest on żywiołu ziemi, potrafi skontratakować nasze ataki Quake'iem, który potrafi dać naprawdę spore obrażenia. Wolę się nie bawić w leczenie i tak dalej. Po co, skoro można go po prostu uśpić? Gladius, Gladius. <laughs> Zobaczmy, jak działa ten Gladius. O. Jest mocniejszy broń niż Wing Edge, ale...
Problem polega na tym, że Winged daje mi jeszcze spore bonusy do statystyk, dlatego chyba z nimi na razie zostanę. Winged byłby... Gladius byłby dobry dla Shadowa, ale Shinji lepiej sobie będzie moim zdaniem radził z dwoma Winged'ami. Taka propos. Jej. Okej, co ja chciałem? Traveler. Padaj. Zabij. I przy okazji może mi się uda tym razem nauczyć Strago Lore, czyli białej, Boże, białej, tak. Niebieskiej magii Discord, która zmniejsza poziom przeciwnika o połowę. Jeśli przeciwnik nie jest podatny na taki instant death, to to i tak nie działa, więc rzadko kiedy opłaca się tego stosować tak naprawdę. Jest to dobre, jeżeli przeciwnik jest podatny na przykład na ataki instant death, a nie jest podatny na... Jest podatny na taki instant death, a nie ma poziomu podzielonego przez 5. Także żeśmy mogli wtedy użyć level 5 death, który ma właśnie Strago. O Boże. Dobra. Master Tonberry został pokonany, czyli teraz wypadałoby iść tu można przejść, czy nie? Ciekawe. Zawsze wolę się upewnić. Szlak. NUO Control. O szlak. No tak specjalnie, prawda? Nie mogę go kontrolować. Przeżyję? Tak. Au. Au. Dobra, mam teraz Specjal, Tsunami i Aqua Breath. Wniosek? Tsunami! Pamiętajcie o podstawowej zasadzie, jeżeli to ja zaatakuję samego siebie tsunami podczas używania kontroli, znaczy samego siebie, w sensie kontroluję potwora, więc myślę jako potwór, więc teoretycznie jestem potworem, takie tam. Jeżeli w takim przypadku zaatakuję potwora, o Boże, już sam się plączę, to nie tracę nad nim kontroli, jednakże gdybym spróbował zaatakować normalnie NUO, to oberwałbym. I to dosyć... Znaczy inaczej, straciłbym nad nim kontrolę. Boże, co ja dzisiaj plotę? <laughs> Jeszcze żyjesz? You monster. Ja jest slime. Który jestem prawie że pewien, że działa jak slow. Gin. I kogoś będę musiał chyba uleczyć po walce. Mam takie dziwne wrażenie. Grand Delta, które przypomina z animacji Dark Matter Magusa. Nie możecie zaprzeczyć.
Zastanawiam się, czy to jest tylko czysty zbieg okoliczności. Zwłaszcza, że obie gry powstawały mniej więcej w tym samym czasie, z tego co się orientuję. Dobra, co ja chciałem? Poisona. Poisona. Aż tak. Nie, tu nie ma przejścia. A tylko skrzynka. Death Tarot, które to jest chyba bronią Cecela. Dornama, Randoma. No. No Hamut, bo nie chce mi się bawić. Aż do tego stopnia. Ja nie żartuję. Tak, tak samo użyję Grand Delty, bo nie chce mi się z nimi bawić. Ech. Moja wina, że przeciwnicy te mają po 4-5 tysiące punktów życia. 4-5 tysięcy, o. Tak, 4-5 tysiące. My grammar Nazi works once again. O matko. Okej. Wiem jedno, ja chcę tylko stąd wyjść. I nic więcej. Aha. Przydałaby mi się ta... Jak ja mam tam zejść do jasnej cholery? O, nie chcę mi się z wami walczyć. Już myślałem, że jeszcze zdążę mnie otruć. Na szczęście tak się nie stało. Oj, zostawcie mnie w spokoju, nie chcę mi się z wami walczyć, bo zaraz się odwrócę i zacznę spamować wszystkim, co mam. Tak swoją drogą, cały czas jak patrzę na nazwę przeciwnika Enuo, to mi się kojarzy czarnoksiężnik z Final Fantasy V. A, pewnie tędy trzeba było iść. Chociaż sam nie wiem. Anyways, o ile dobrze pamiętam, nie działa na was coś tak pięknego i cudownego jak... A, czekaj, daj mi Osmos. Osmos! Oni chyba mają... Boże, jak to się zwie? Reflekta, więc wolę jakoś nie ryzykować specjalnie. No super. Chcieliście definicję overkilla, to właśnie macie. Zadać przeciwnikowi, który ma nie więcej niż 4000 HP, jakieś 3800, a na koniec jeszcze wrzucić mu atak instant death. O wow, całe 30 many. Wow. Szacun. Mówię wam. Chyba umrę.
Ej, mówcie co chcecie. Kreski niech na tyle poplątana, czy ja się tej powoli gubię. Ale chyba tędy muszę iść! Powiem, że chyba nawet raczej na pewno. Jej, 2 NO. I od was już mogę wyssać manę. Jestem prawie że pewien. Osmos, dzięki. Zaraz zobaczymy, ile wyssie many. Jak mało, to nie wysysam. Au. Błagam instant death, bo nie chce mi się... Nienawidzę was. Czy on nie ma automatycznie sub wrzucone? Nie rozumiem tego czasami. No super. Instant death, czekam. <laughs> Mam wyczucie. Pamiętajcie, ludzie. Mam no suna. Ty. Now. Ty, to bolało. A jakoś jak w siebie bije to za... O, 50, 60. A teraz to za 600, tak? Dzięki. White Wing, tańsza wersja Kuragi. Już teraz, zamówcie w telemarkecie. No, tędy. Może jednak. Tędy można... Pierdzielicie. Nienawidzę was wszystkich. Ja chcę stąd uciec, bo nie mam ani trochę kurczę many. Zaraz mnie szlak trafi, są za głupi przeciwnicy. Ja chcę stąd uciec, dajcie mi spokój. Mógłbym przysiąść, że byłem tutaj przed chwilą, naprawdę. Tak mnie korci, żeby rzucić taką perfidną Grand Deltę w tej chwili. Dobra, ile tym razem wyssę, bo chyba wcześniej rzucałem na innego przeciwnika. Jak dużo, to ssę dalej. A jak mało, to nie ssę. Proste. Posysam. Posysam w tej grze. Oho, ho. Przezabawne. You see what I did there? Dobra, nie chcę mi się. Masz jakieś czarty? Nie, nie masz czarów, które ignorują reflekta. Nie, Holly i nie ignoruje reflekta. Co zresztą później będzie wykorzystane w tak zabójczym efekcie.
Dość powiedzieć, że jeden boss ma tendencję do spamowania Holy. I to w miejscu, gdzie reflekta i tak się normalnie używa. No super, jeszcze mi zmniejszył poziom o połowę. Dzięki. Ja zawsze wierzyłem, że mogę w ciebie wierzyć. Wiem, że szło z tego trochę masło maślane, ale... Czy ktoś na mnie oczekuje normalnych tekstów czasami? Czy ktoś naprawdę w to wierzył? Ech. Dobra. Kto ma poisonę? Ty masz poisonę. Tędy, proszę. Okej. Save point! Nie ma tak wykorzystać save point na to, na co mi cały czas. Na to, na czym mi cały czas zależało.